Zadanie szóste. Rozważmy wszystkie liczby naturalne pięciocyfrowe zapisane przy użyciu cyfr 1, 3, 5, 7, 9 bez powtarzania jakiejkolwiek cyfry. Oblicz sumę wszystkich takich liczb. To tak, najpierw sobie w ogóle wypiszmy, ile mamy takich możliwości, biorąc pod uwagę, że znamy pierwszą liczbę. Czyli bierzemy sobie, o, tu będzie jedna możliwość, ponieważ właśnie znamy pierwszą cyfrę. Tutaj będą już cztery możliwości, ponieważ mamy do wyboru 1, 3, 5, 7, zakładając, że tutaj wzięliśmy sobie dziewiątkę, czyli mamy cztery możliwości. Tu powiedzmy, że mamy jedynkę. W tym miejscu już mamy do wyboru trzy liczby. Jeżeli sobie na przykład w tym weźmiemy trójkę, to tu już mamy dwie do wyboru liczby. A tutaj mamy już tylko jedną, załóżmy, że jest to piątka. I teraz jak to sobie pomnożymy, to 4 razy 3 to jest 12, a 12 razy 2 to jest 24. <clears throat> I napiszmy sobie jeszcze raz tylko te liczby, które tutaj mamy. I żeby wyliczyć ich sumę, to my ilość tych możliwości, znając pierwszą cyfrę, musimy pomnożyć przez sumę tych wszystkich cyfr. Czyli 24 byśmy musieli pomnożyć razy 1 plus 3 plus 5 plus 7 plus 9. I 1 plus 3 to jest 4, 4 plus 5 to jest 9, 9 plus 7 to jest 16, a 16 plus 9 to jest 25, a 24 razy 25 to jest 600. I tu mamy cyfrę jedności. I jeżeli bierzemy cyfrę dziesiątek, czyli tak jak tu były te dwie możliwości, to musimy pomnożyć 10 razy 24 razy 25 i z tego nam wychodzi 6000. Jeżeli mamy setki, no to musimy 100 pomnożyć razy 24 i razy 25 i powstaje nam 60 tysięcy. Później mamy tysiące, czyli 1000 mnożymy razy 24 razy 25 i powstaje nam 600 tysięcy. I jeżeli mamy dziesiątki tysięcy, no to 10 tysięcy mnożymy razy 24 razy 25 i powstaje nam 6 milionów. I teraz to wszystko musimy dodać, czyli 6 milionów plus 600 tysięcy plus 60 tysięcy plus 6 tysięcy i plus 600. Tu mamy na razie same szóstki.
Czyli mamy 6 666 600. I to jest nasza odpowiedź. Zadanie siódme. Punkt P 10 2429 leży na paraboli o równaniu y równa się 2x kwadrat plus x plus 2219. Prosta o równaniu kierunkowym y równa się ax plus b jest styczna do tej paraboli w punkcie P. Oblicz współczynnik b. I tu mamy wklejone z tablicy wzorów rzeczy, które będą nam potrzebne. Tu mamy równanie stycznej. Jeżeli funkcja f ma pochodną w punkcie x0, to równanie stycznej do wykresu funkcji s w f w punkcie x0 f od x0 dane jest wzorem y równa się ax plus b, gdzie współczynnik kierunkowy stycznej jest równy wartości pochodnej funkcji f w punkcie x0, to znaczy a f od f' x0, natomiast b równa się f od x0 minus f' x0 razy x0. Równanie stycznej możemy zapisać w postaci. No i tutaj mamy tą postać. I zaczniemy sobie od danych, czyli wiemy, że y to jest 2x kwadrat plus x plus 2219. Mamy punkt P 10, 2429. No i wiemy, że tutaj prosta będzie y równa się ax plus b. I zaczniemy sobie od a. Czyli a to jest pochodna z tej funkcji i z x0. Ale to na początek rozrobimy sobie najpierw pochodną funkcji. Czyli pochodna tego, co mamy tu. Czyli pochodna z 2x kwadrat, to tą dwójkę mnożymy razy 2 i zmniejszamy potęgę o 1. Czyli 2 razy 2 to jest 4, a 2 minus 1 to mamy 1, czyli zostaje nam x. I tu podobnie, czyli ta jedynka wędruje naprzód i zmniejszamy o 1 potęgę, czyli zostanie nam po prostu 1. Jeżeli chodzi o pochodną z liczby, to to jest 0, czyli zostaje nam 4x plus 1. I ten x0, o którym mowa tutaj, to jest ten punkt, to jest ten x tego punktu P, czyli to jest 10. Czyli a to jest 4 razy 10 plus 1. Tą dziesiątkę podstawiamy sobie do tej pochodnej, która nam tutaj wyszła. I 4 razy 10 to jest 40 i plus 1 to mamy 41. <clears throat> Jeżeli chodzi o f od x0, To jest inaczej jakby y z tego punktu. Czyli to jest 2429. I tu już sobie przejdę do kolejnego slajdu. Tu musimy tylko pamiętać, że będziemy potrzebować ten wzór. Czyli napiszmy sobie tak, wiemy, że a to jest 41, wiemy, że f od x0 to jest 2429. Tylko zmienimy 2429. I ten wzór to był tak, y to się równa f' od x0 razy x minus x0 i plus f od x0. Czyli tak, y to się równa 41 razy x minus 10, bo tyle wynosiło x0, plus 2429. Czyli y to jest 41x minus 410 plus 2429, czyli y to jest 41x plus 2019. I wiemy, że ta funkcja ma mieć postać, o, coś takiego. Czyli wiemy, że nasze a tutaj to jest 41, czyli b to musi być te 2019. I to już jest nasza odpowiedź. Zadanie ósme. Udowodnij, że dla dowolnych dodatnich liczb rzeczywistych x i y, takich, że x jest mniejsze od y i dowolnej dodatniej liczby rzeczywistej a, prawdziwa jest nierówność x plus a przez y plus a plus y przez x jest większe od 2. I najpierw sobie napiszemy założenie. Czyli tak, wiemy, że x i y mają być dodatnie, czyli muszą być większe od zera. I wiemy też, że x jest mniejsze od y. I mamy jeszcze napisane, że a też ma być dodatnie, czyli większe od zera. I pierwsze, co musimy zrobić, to doprowadzić do wspólnego mianownika, czyli jeżeli chodzi o licznik, to ten x plus a będziemy mnożyć razy x, a y razy y plus a. I dół y plus a i razy x, czyli po prostu przemnażamy sobie ten mianownik razy ten mianownik. I przemnożymy sobie najpierw górę, x razy x to jest x kwadrat, a razy x to jest ax, y razy y to jest y kwadrat, a razy y to jest ay.
I na dole mamy y razy x to jest xy plus ax. I to ma być większe od 2. O, tutaj tylko też powinno być 2. O. I teraz, żeby się pozbyć tego mianownika, to musimy przez niego sobie to wszystko pomnożyć. I licznik nam zostaje, tak jak było, przepisujemy to sobie. I dwójkę za chwilę będziemy mnożyć razy ten nawias. Czyli mamy tutaj, że x kwadrat plus ax plus y plus ay to jest 2xy plus 2ax. Przenieśmy sobie to wszystko na jedną stronę. Będzie minus 2xy minus 2ax. I że to jest większe od 0. I dalej sobie to kończymy już na kolejnej karcie. I przepiszmy sobie na razie te najwyższe potęgi, czyli wiemy, że tu na pewno się nic nie zmienia, czyli jest x kwadrat plus y kwadrat. Później mamy ax minus 2ax, czyli będzie minus ax. Później ay przepisujemy i minus 2xy. I wiemy, że to ma być większe od 0. Jeszcze sobie tylko sprawdzimy. Tutaj tak wszystko mamy. Ok. I tu nie wiem, czy to możecie zauważyć, ale x kwadrat plus y kwadrat minus 2xy, z tego mamy wzór skróconego mnożenia. Jak sobie napiszemy to w tej kolejności, to to bardzo dobrze widać. Tu natomiast z tych dwóch możemy sobie wyciągnąć przed nawias, no na przykład a możemy sobie wyciągnąć. I powstanie nam y minus x. Czyli tak, tu było x minus y do kwadratu. Tu mamy y minus x, że to jest większe od 0. No tylko bez tego nawiasu. I teraz przydadzą nam się te założenia, które mieliśmy wcześniej, ale zacznijmy sobie od tego, że jeżeli mamy coś do kwadratu, to to jest zawsze dodatnie. Czyli x minus y do kwadratu zawsze będzie większe od 0. A wiemy, że jest dodatnie. Wiemy też, to było tutaj, że x jest mniejsze od y. Czyli skoro x jest mniejsze od y, to znaczy, że y minus x będzie dodatnie. Czyli to sobie tu możemy napisać, że x jest mniejsze od y, czyli y minus x jest większe od 0. I wiemy też, że a jest większe od 0, czyli A i y minus x też jest większe od zera. Czyli skoro to jest większe od zera i to jest większe od zera, no to całość, skoro tu mamy dodawanie, też jest większe od zera. I na końcu możemy sobie napisać, że co kończy dowód, czyli CKD. Zadanie dziewiąte. Dany jest trójkąt równoramienny ABC, w którym AC jest równe BC. Na ramieniu AC tego trójkąta wybrano punkt M. M jest różny od A i M jest różny od C. A na ramieniu BC wybrano punkt N w taki sposób, że AM równa się CN. Przez punkty M i N poprowadzono prostopadłe do podstawy AB tego trójkąta, które wyznaczają na niej punkty S i T. Udowodnij, że ST to się równa 1 druga AB. Takie trochę dłuższe zadanie. Najpierw sobie może zróbmy taki rysunek poglądowy. To tak, na pewno tu mamy ABC. Wiemy, że te dwa boki są tej samej długości i na ramieniu AC wybrano punkt M. Może być na przykład tutaj. A na ramieniu BC wybrano punkt N. I może być na przykład tu. W taki sposób, że AM równa się CN. Czy tu niech będzie X i tu niech będzie X. I skoro te dwa boki są równoramienne, to znaczy, że te długości też są dokładnie takie same. I przez punkty M i N poprowadzono prostopadłe do podstawy. Czyli to mamy tak, to mamy tak. I które wyznaczają na niej punkty S, T. Tu mamy S, tutaj mamy T. Żeby było nam trochę łatwiej, to możemy sobie jeszcze poprowadzić wysokość i nazwać ten punkt P. Ale jak go nazwiecie, to to już nie ma znaczenia. Dobrze, i teraz skoro te dwie proste są prostopadłe, to znaczy, że tutaj mamy kąt prosty. I co wiemy na pewno? Wiemy na pewno, że kąt BAC, czyli ten tutaj, jest równy kątowi ABC. Czyli ten kąt i ten kąt są dokładnie takiej samej długości. I wiemy, że tu mamy X, tutaj mamy Y.
Tu sobie możemy napisać beta. Czyli widzimy, że te dwa trójkąty są podobne, ale nie znamy jeszcze skali. Ale w każdym razie możemy sobie na razie napisać, że kąt BAC jest równy kątowi CBA albo ABC, obojętnie. I wiemy jeszcze, że kąt AMS, my go nazwaliśmy beta, ale możemy sobie też napisać, że to jest 180 stopni minus 90 i minus alfa. Czyli nasze beta to jest 90 stopni minus alfa. I tak samo jest tutaj z kątem, możemy go sobie nazwać BNT. Czyli BNT jest dokładnie taki sam jak AMS. I nie wiem, czy tutaj to zauważyliście, ale ta długość, nazwijmy ją P, tu mamy Q. One są podobne, może tak, zróbmy sobie tutaj takie trójkąty, o. I one są, te trójkąty, dokładnie takie same jak tutaj, tylko że na ukos. Czyli tu mamy Y, tu jest kąt prosty, i tu mamy Q, i tu też mamy kąt prosty i to jest jakby kopia tego, ponieważ ta długość to jest X. Czyli mamy P, czyli SP to jest Q, a PT to jest P. Czyli możemy sobie napisać, że na pewno AB, czyli podstawa, to jest 2P plus 2Q. A my mamy udowodnić, że ST, czyli tutaj ST jest równy połowie AB. Że to jest połowa AB. To wyznaczmy sobie połowę AB. Połowa AB to jest 1 druga 2P plus 2Q. Czyli 1 druga AB to jest P plus Q. A my widzimy, że ST, czyli to jest odtąd dotąd, to też jest właśnie P plus Q. Czyli wiemy, że ST to też jest P plus Q. Czyli wynika z tego, że ST jest równe 1 druga AB. I skoro to ma być dowód, bo mamy udowodnij, to musimy napisać, co kończy dowód. Czyli tak naprawdę musieliśmy udowodnić, że te dwa trójkąty są podobne i że te dwa trójkąty tutaj są dokładnie takie same i te dwa trójkąty też są dokładnie takie same. Głównie tutaj mamy na pewno przez długość, tu mamy przez kąt, czyli tutaj kąty też są dokładnie takie same. Zadanie dziesiąte. Punkt D leży na boku AB trójkąta ABC oraz AC jest równe 16, AD jest równe 6, CD jest równe 14 i BC równa się BD. Oblicz obwód trójkąta ABC. Najpierw sobie narysujmy ten trójkąt. I nigdzie nie mamy powiedziane, że to D to jest jakby wysokość. Czyli możemy sobie gdzieś tam założyć, że ten punkt D będzie gdzieś bardziej albo na lewo, albo na prawo, to w sumie obojętnie, czyli nie jest prostopadłe. I tak, wiemy, że AC jest równe 16, wiemy, że AD jest równe 6, CD jest równe 14 i BC jest równe BD, czyli możemy sobie napisać, że to są x, bo ta długość jest dokładnie taka sama. I tu będziemy korzystać z twierdzenia kosinusów. Najpierw chcemy wyliczyć ten kąt, ponieważ będziemy z tego stwierdzenia korzystać dwukrotnie. Najpierw patrząc sobie na ten trójkąt jako wycinek, czyli na trójkąt ACD, a później jak już będziemy mieli ten kąt, to popatrzymy jak na cały trójkąt ABC i dzięki temu później wyliczymy x. Ale zacznijmy od początku, czyli najpierw patrzymy sobie na ten trójkąt ACD. I we wzorze mamy, że a kwadrat, czyli ten bok, który jest naprzeciwko tego kąta do kwadratu, czyli 14 do kwadratu, to się równa b do kwadratu, czyli 16 kwadrat, plus c do kwadratu, czyli 6 kwadrat, minus 2 razy bc, czyli 2 razy 16 razy 6 i razy cosinus alfa. 14 do kwadratu to jest 196, 16 do kwadratu to jest 256, 6 do kwadratu 36, 2 razy 6 to jest 32 i 32 razy 6 to mamy 192 i razy cosinus alfa. Przenieśmy sobie te 256 i 36 na lewą stronę, pamiętając oczywiście o zmianie znaku. To minus 192 razy cosinus alfa. Tutaj to wszystko jak sobie odejmiemy, to zostaje nam minus 96.
I prawą stronę przepisujemy. Dzielimy sobie przez minus 192. Jakby odwróćmy to, czyli niech najpierw będzie cosinus alfa, to jest 96 przez 192. Minus i minus daje nam plus, więc możemy to sobie pominąć. I tu nam się skróci, to jest inaczej 1 druga. A cosinus alfa jest równy 1 druga wtedy, kiedy alfa ma 60 stopni. Czyli wiemy, że alfa ma 60 stopni i teraz będziemy korzystać dokładnie z tego samego twierdzenia, wiedząc już tylko, że alfa ma 60 stopni. Czyli najpierw będziemy brać ten bok, który jest naprzeciwko, czyli u nas to będzie x kwadrat, to się równa b do kwadratu, czyli 16 kwadrat, plus c do kwadratu, czyli u nas to jest 6 plus x, czyli 6 plus x do kwadratu, minus 2 razy bc, czyli 2 razy 16 razy 6 plus x i razy cosinus 60 stopni. Czyli tu mamy x kwadrat to się równa 256 plus. Tu mamy wzór skróconego mnożenia, czyli 6 do kwadratu to jest 36, 2 razy 6 to jest 12, razy x 12x plus x do kwadratu. 2 razy 6 to jest 32 razy 6 plus x, a cosinus 60 stopni to mamy 1 drugą. I teraz tu sobie możemy dodać, czyli 256 plus 36, tu mamy 292 plus 12x plus x kwadrat, minus 32 i ta 1 druga tu możemy sobie skrócić, czy to jest 16. 16 razy 6 to będzie 96 i minus 16x. X weźmy sobie wszystkie na lewą stronę, czyli mamy, że x kwadrat minus 12x minus x kwadrat plus 16x to się równa 292 odjąć 96. Czyli x kwadrat minus x kwadrat nam się usunie. Minus 12x plus 16x to jest 4x. 292 minus 96 daje nam 196. Podzielone przez 4 to nasze x jest równe 49. Więc skoro mamy wyliczyć obwód tego całego trójkąta, to tak, tu mamy 16 plus 6 i plus 2x. Czyli 16 plus 6 plus 2 razy 49. 16 plus 6 to mamy 22 plus 98.
Czyli wychodzi, że obwód jest równy 120. I tu nie piszemy ani centymetrów, ponieważ nie mamy danych jednostek w zadaniu, także zostanie to w ten sposób.